Ty, mistrzu, wiesz co? Tu kiedyś stał samolot i ci goście w tych akademikach żartowali, że jak jakaś dziewica ukończy studia, to odleci. Zgadnij co?
Powiedz mi, kiedy skończyłeś studia? <laughs>
Dzień dobry, proszę Państwa. Dzisiaj z nami porównanie dwóch skuterów klasy 400, czyli BMW C400X oraz C400 GT.
Jesteśmy w jedynym polskim mieście na dwie litery, czyli w mieście Łódź, a dokładnie w manufakturze.
Jesteśmy w manufakturze i kręcimy się po mieście. Mieliśmy okazję przetestować na przykład nawigację wbudowaną do tego skutera, a w zasadzie system parowania z telefonem, czyli Connectivity BMW. Mieliśmy okazję poprzeciskać się tymi wielkimi skuterami w mieście, w korku, co nie jest w sumie taką sztuką łatwą. No i mieliśmy okazję pojeździć poza terenem zabudowanym, zabraliśmy je w trasę i sprawdziliśmy, czy skuterem da się jeździć poza miastem.
Jeszcze do niedawna 400 mogła być uważana za produkt klasy wyższej, jeśli chodzi o skutery. Teraz 400 to są już średniaki, ale z nami są średniaki nie byle jakie, bo średniaki klasy premium.
Czyli skutery, które są totalnie wypasione, mają całą masę fajnego wyposażenia, mamy podgrzewane manetki w obu sztukach, mamy podgrzewane siedzenie w obu sztukach, mamy komputer pokładowy, wyświetlacz TFT, bardzo duży wyświetlacz TFT, który generalnie w obu jest taki sam, ale odznacza się tym, że na przykład w pełnym słońcu, w okularach przeciwsłonecznych i jeszcze w ciemnej szybie go widać, czyli to już jest na plus, szczególnie jeżeli używamy nawigacji.
Mamy także bezkluczykową obsługę, nie mamy tutaj stacyjki, tylko przycisk. Tak samo wystarczy nacisnąć sobie klameczkę od wlewu paliwa, on się otwiera elektrycznie, elektryczna blokada kierownicy.
Obie sztuki mają ten sam silnik, jednocylindrową 400 chłodzoną cieczą, 34 konie mechaniczne.
34 konie mechaniczne i 35 Nm. Może dla wielu osób nie są to powalające liczby, bo z 400 przecież wiemy, że da się więcej wyciągnąć, ale tutaj od razu trzeba dodać, że mamy tutaj przekładnię CVT, a przekładnia CVT dba o to, żeby ten silnik był cały czas w optymalnym zakresie obrotów.
Ja troszeczkę dałem ciała, bo chciałem otworzyć ten odcinek zapowiadając C400 GT i C400 GS, a w zasadzie C850 GS, ponieważ lampa i cały przodek no przypomina, sami przyznacie, ten kultowy motocykl turystyczny, no bo oznaczenie X ma nas wprawiać w takie myśli, że no nieco ten skuter może się lepiej odnaleźć poza terenem zabudowanym. Nie chcę użyć słowa w terenie. A ty co, lampę od GS-a z przodu zobaczyłeś, to na stojąco musisz jechać?
Próbuję złapać zbiornik kolanami, ale łapię kostkami.
<laughs>
To zdecydowanie jest sprzęt typowo drogowy, z tym, że bardziej przystosowany do przepychania się przez arterie miejskie niż do podróżowania w stosunku do jego kolegi GT.
Nie mamy kół tak dużych jak w motocyklu, natomiast jak na skuter rozmiar 15 cali z przodu jest ok i naprawdę dobrze radzi sobie z dziurową nawierzchnią łódzkich arterii, proszę Państwa.
Chociaż tył jest troszeczkę twardy w tych motorkach, zauważyłeś?
Tak, w ogóle te skutery są takie twarde, natomiast nadal wygodne. To jest tak troszeczkę na pograniczu wygody i stabilności i komfortu prowadzenia. Natomiast to, co mnie osobiście strasznie przeszkadza, to hamulec tylny. Na początku przestraszyłem się. Oczywiście z nami są dwie nowe sztuki, więc myślałem, że ten hamulec musi się troszeczkę dotrzeć i zacznie hamować lepiej. Natomiast ten ma już 166 km nalotu. No i niestety nadal, kiedy wciskam tylny hamulec, albo nie czuję, że on hamuje, albo hamuje i od razu się włącza ABS.
Faktycznie w skuterze ta masa jest tak rozłożona, że jest trochę bardziej na tylną oś niż na przednią w stosunku do motocykla, więc tym bardziej ten hamulec powinien być taki płynny w działaniu. Ty, mogliby tu dorzucić ten start and stop.
Ty, ale jakby był start and stop, to by marudzili, że trzeba go wyłączać co chwilę.
Panie Tobiaszu, już chyba wiem, dlaczego w tych skuterach nie ma systemu start and stop. Ile? Dwa obroty wałem?
No cztery osób, no zawsze musisz na pracę trafić.
No ale zawsze trafia na to, że musi dwa razy obrócić. Uwaga. Mówiliśmy o C400X, ale zarazem z nami jest również wersja GT, czyli skuter nakierowany zdecydowanie bardziej na opuszczenie miasta i rekreację weekendową, a nawet jakąś dalszą podróż.
Wyższa szyba, inna owiewka, lepiej zabezpieczająca przed podmuchami wiatru i przed całym bałaganem, który leci spod kół innych pojazdów. To na pewno robi robotę. Niestety, a w zasadzie bez większego znaczenia, ale troszeczkę niestety, jest cięższy.
Jest cięższy o 8 kg.
I to czuć. Miałem okazję się przesiadać z jednego na drugi nieraz i po wejściu na ten skuter od razu czuć, że nie masz do czynienia z zabawką. Tutaj oczywiście też nie mamy do czynienia z zabawką, ale różnicę w masie czuć zdecydowanie i czuć też na przykład różnicę w przyspieszeniach. Ani razu, kiedy jechałeś na X-ie, nie wyprzedziłem cię GT-kiem, kiedy startowaliśmy spod świateł.
Ty, no i co? Takie same motory?
Nie, no co ty, zupełnie różne są. GT jest taki troszeczkę RTK-owy, natomiast X, jak lampa wskazuje, jest troszeczkę GS-owy, a nawet powiedziałbym, że taki troszeczkę roadsterowy. Pozycja za kierownicą jest zupełnie inna.
No tak, mamy tutaj zupełnie inne kierownice, które sprawiają, że te sprzęty po prostu mają inny charakter. Siedzi się na nich zupełnie inaczej, ale też mamy inaczej zestrojone zawieszenie. W GT-ku to zawieszenie jest bardziej komfortowe. Co jeszcze? Oczywiście różnica w cenie. 400X 131 tysięcy, a wersja GT 35,5.
Ja bym chciał powiedzieć o jeszcze jednej różnicy. Jeżeli zastanawiasz się nad zakupem któregoś z tych sprzętów i nie wiesz, czy wybrać X czy GTK, to pamiętaj o tym, że X oprócz tego, że ma bardziej sportową sylwetkę i bardziej sportową pozycję za kierownicą, to ma prawdopodobnie, tego nie wiem, bo tego nie wyczytałem, ale tak mi się wydaje, inne rolki albo inne w ogóle przełożenia, startuje zdecydowanie bardziej dynamicznie niż GTK.
To też jest fajne w sumie, bo mamy dwa skutery zbudowane na tej samej platformie, a jednak dość znacząco się między sobą różnią. Wersja X waży 206 kg zatankowany. W przypadku GTK mamy masę na poziomie 214 kg.
Oba skutery posiadają oczywiście nawigację i wyświetlacz TFT. Udało nam się połączyć z tą nawigacją. Jest to proste, nie trzeba się rejestrować, nie trzeba kombinować, wpisywać numerów WIN i tak dalej, i tak dalej. Więc spokojnie tutaj jadąc przez Łódź zatrzymaliśmy się gdzieś na parkingu, szybko zainstalowaliśmy aplikację, wybraliśmy miejsce docelowe i hop, jesteśmy w manufakturze. Udało nam się bez większego problemu tutaj dojechać. Jakie największe różnice widzisz między tymi skuterami?
Przede wszystkim ochrona przed wiatrem. Jeżeli na C400X zapuścisz się gdzieś w okolice ekspresówki, to na pewno będzie ci doskwierać trochę brak komfortu i turbulencje, w jakich znajdzie się kask. W wersji GT nie ma tego problemu.
Mamy takie same schowki pod siedzeniami. Schowki, które możemy powiększyć. To jest ciekawa rzecz. Jeżeli jesteś na postoju, możesz otworzyć dodatkowy luk bagażowy, w którym zmieści ci się na przykład kask i dzięki temu możesz pójść sobie na zakupy gdzieś tam, o tu są kraty, dobra, gdzieś tam, gdzie są sklepy i po prostu na spokojnie zrobić te zakupy. Oprócz tego mamy schowki na telefon, schowki w naszym przypadku również na nawigację i całą masę rzeczy. Mamy gniazda USB, w których podładujemy telefon w momencie, kiedy chcemy nawigować, bo jednak do tej nawigacji potrzebujemy włączonego telefonu z danymi lokalizacyjnymi.
Oprócz tego w tych schowkach schowane są również gniazda ISO i co fajne, gumowe wykładki, dzięki którym ten telefon w środku nie lata, nie obija się i się po prostu nie zniszczy na nierównościach.
Fajna sprawa to też to, że można dokupić do tych skuterków różne torby dedykowane, bo no okej, no torby dedykowane może nie są najtańsze i pewnie na rynku akcesoriów byście znaleźli coś taniej, jakbyście poszukali, ale tutaj macie akcesoria, które są dopasowane do tych zadupków, które dobrze wyglądają, nie latają, będą wodoodporne, etc., etc. i dobrej jakości. I teraz tak, jeżeli masz C400 GT i wybierzesz się w nim w dalszą podróż, to ten kufer w trakcie jazdy pod siedzeniem nie jest zbyt dużej wielkości, więc siłą rzeczy trzeba i tak wyposażyć się w dodatkowe torby, w których zmieścisz wszystkie graty. Spalanie 3,5 rzecze producent, natomiast komputer pokładowy pokazuje mi 4,3 albo 4, musiałbym tutaj jeszcze raz sprawdzić, natomiast powyżej 4 litrów.
No nie będę was oszukiwał, jeżdżę dosyć szybko, ponieważ chcę się jak najszybciej po mieście przemieszczać i cały czas chcę być szybszy od Xa, na którym ty jedziesz, ale jestem wolniejszy.
Na obronę można dodać, że faktycznie no nie jeździmy z punktu A do punktu B, tylko testujemy, tak? Robimy zdjęcia, zawracamy, hamujemy i tak dalej. Ta jazda jest zdecydowanie bardziej dynamiczna niż zwykłe codzienne przemieszczanie się.
Jeżdżę całe życie na motocyklu i mi to nie przeszkadza, natomiast wsiadam na skuter, próbuję nogę przełożyć i nie mogę, bo mam zbiornik paliwa i muszę i tak wsiąść w ten sposób. I jak wsiadam w ten sposób, to wsiadam tak samo jak na motocykl. Oczywiście można przełożyć nogę, o Jezus Maria, właśnie. Można przełożyć nogę tutaj, ale za każdym razem uderzam w stacyjkę. Myślę, że zaraz to nagramy i wam pokażemy, w jaki sposób. To są takie dylematy pączka w maśle.
Można powiedzieć, że są to dylematy pączka w maśle, ale jeżeli masz huśle w rozmiarze 45, tak jak my, to faktycznie jest problem, żeby w nią tutaj ładnie trafić, nie rysując tego skutera przez ten przekrok, a przerzucić ją górą też nie jest łatwo, bo ten tył naprawdę jest masywny.
Słuchajcie, troszeczkę się zdradziliśmy, ale obiecujemy wam, że jeszcze puścimy drugi odcinek o C400, o nawigacji, o tym, jak ona działa, jak ją sparowaliśmy i jak radziliśmy sobie jeżdżąc w mieście. Tymczasem dziękujemy wam bardzo serdecznie. Zostawcie w komentarzach info, co jeszcze chcielibyście wiedzieć o 400, C400. Odpowiemy na pewno. I co jeszcze? No i co?
No i dajcie znać, który z tych skuterów do Was bardziej przemawia. Do Ciebie który?
Do mnie bardziej przemawia X, ale wolałbym GT.
Dokładnie to samo.
Jednoślad.pl.